Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you.
Cześć, z tej strony Sanek. Przed chwilą widzieliście nowe intro z materiałami z Metina. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu, więc zapraszam do oglądania.
I tutaj kontynuacja kucia klipsów Jadeitu Mgły z poprzedniego mixtape'u. I tutaj jeszcze dodam tylko, że to jest materiał z grudnia, żeby ktoś nie myślał, że to jest bieżący materiał. Bardzo rzadko dodaję bieżące materiały. Ostatni bieżący materiał to jest mixtape sto dziewięćdziesiąt, zbijanie trudnego Alastora, a tak to tutaj stare materiały cały czas lecą. Te klipsy jakieś uparte, zostałem plus siedem, a tutaj dodawanie piątego bonu do itemów od widza. Tutaj otwierałem srebrne okejki, żeby trafić magiczny kamień, którym później będę podbijał talizman mroku, ale tutaj widzę, że chyba nie poleci, no i nie poleciał. I w przedziale punktowym trzysta trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć to są te okejki bożonarodzeniowe, które lecą właśnie magiczne z nich. I tutaj ze skrzyni zwierza, księga zasięgu i niestety to na glebę, bo to nic nie warte. I tutaj ulepszanie sześcioma magicznymi talizmanu mroku jest plus dziewiętnaście, zobaczymy, czy ulepszy na plus dwadzieścia albo i wyżej. I po sześciu magicznych niestety dalej zostaje plus dziewiętnaście, nie ulepszyło na plus dwadzieścia. Tutaj odbieranie codziennego prezentu, to stare materiały, jeszcze raz powtórzę, z grudnia, nie ma tego aktualnie w isie. I tutaj otwieranie jeszcze trzydziestu trzech skrzyń ksiąg zwierza i celowanie, że poleciał łowca. On w tamtym czasie był chyba warty plus minus czterdzieści wonów, dalej chyba tyle kosztuje, bo to się taki skill utrzymuje cenowo.
A tutaj jeszcze kilka słów o konkursie. Do wygrania pięćdziesiąt S M. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Należy zostawić lajka, komentarz z nickiem z serwera Polska i suba. I zostanie wyłoniony jeden zwycięzca, chyba że będzie duża aktywność, no to dwóch zwycięzców wyłonię.
Tell me why I feel these kinds of things. My body takes control of me. I want to know just what you need. And I'm feeling like we're overzealous. We're so helpless. Can't keep this inside. Just close your eyes and fade. Let our minds decay. Leave our lives.
I po otwarciu łącznie trzydziestu czterech skrzyni Ksiąg Zwierza nie poleciał skill dla P T Łowca Potworów, niestety. A tutaj już otwieranie w przyspieszeniu z zielonych skrzyneczek losu, żeby trafić amulet strażników albo jakieś błogosławieństwo, tą zmiankę do szóstego, siódmego bonu.
Kill our time with mistakes. And you I'll never forget this. Yeah, I'll never forget this. Hope I don't regret this. Girl, you're so my fetish. Yeah, and I was so wasted, you were so modest. Body so vacant, you're all I ever wanted. I just wanna stay. I'll never be the same. Just close your eyes and fade. Let our minds decay. Leave our lives of pain and blue. Just close your eyes with me. Let's just lie awake. Kill our time with mistakes.
I tutaj nawet spoko drop, kościanka dwugodzinna, atak, błogosławieństwo i miksowanie tym błogosławieństwem obręcz Jadeitu Mgły, może wbije wartość. Niestety tylko max P Z max P wbiło. Tutaj widz mi dał itemy do dodania piątego bonu, to dodawanie piątego bonu do itemów od widza.
Just stay the night. Tell me your secrets and I might tell mine. Watch your step, cause we could fall in love tonight. Hold me close, hold me like you do. Just hold me like you do. Living all the memories that we'll leave behind. Cause I always knew. I don't, I don't need anything. I I need you. No, I don't, no, I don't. This love we built from broken stars. We were all souls with young hearts. We were all souls with young hearts. So let's get lost. They'll never find us if we don't give up. All that I want is just to feel your touch, embrace your love again and again and again. Watch your step, cause we can fall in love tonight. Hold me close, hold me like you do. Just hold me like you do. Living all the memories that we'll leave behind. Cause I always knew. I don't, I don't need anything. I I need you. No, I don't, no, I don't know. This love we built from broken stars. We were all souls with young hearts.
I tutaj znowu spoko drop, kościanki dwugodzinne, obrona i błogosławieństwo, miksowanie błogosławieństwem, obręczy, pięć trucia, max P sześćdziesiąt wbiło.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? What if I go stronger?
I tutaj już zielonych niestety nic ciekawego nie poleciało, a tutaj otwieranie srebrnych okejek znowu. I tutaj po otwarciu tych srebrnych niestety magiczny kamień nie poleciał, a z dropu najlepszy to anty, który wypadł z korów. Tutaj otwieranie trzydziestu trzech skrzyń hydry i wiadomo, celowanie, żeby magiczny kamień poleciał, bo tutaj podbijałem ten talizman mroku, no to magiczne były potrzebne do podbicia. I po otwarciu trzydziestu trzech skrzyń hydry tylko jeden magiczny kamień i tutaj jeszcze przedłużanie petów odżywkami. Ze skrzyń hydry poleciały szarfy dziesiątki, no to rzucanie szarf dwóch dziesiątek wyżej zrobiło siedemnastkę i podbijanie mojej dwudziestki jedynki tą siedemnastką. I co? Ulepszyło na dwadzieścia pięć procent. Trzecia szarfa dwudziestka piątka, którą zrobiłem tutaj. I ta szarfa to jest pododpał na inta, daje trzy inta i wartości nie ma znaczenia, ważne, żeby był int i jak najwięcej.
No, no, yeah. Save me, I needed you to save me. But every single time you break me, every single time you break me, ooh, you break me down, you wear me out. I can't breathe now, you let me down again. You let me down. Really hurts bad cause I need you now. In a messed up place, my head spins round. The only kind of drug that can calm me down, but you left me alone. Your heart made of stone, so I gave you my own, and you left me cold. Yeah. Save me, I needed you to save me. But every single time you break me, every single time you break me.
I tutaj wytwarzanie wężowych broni, dzwona je wytworzyło, sztyletów nie wytworzyło i z osiemnastu prób na wężowe ostrze zrobiło, wytworzyło jedenaście ostrzy i niestety wszystkie do miksu. I ostrze, w jakie ja celuję i próbuję wytworzyć, no to takie, co na plus zero daje cztery średnie, dwa potwory i jeden na metiny, to da na plus piętnaście czterdzieści średnich, dwadzieścia pięć na potwory i losowo piętnaście do osiemnastu na metiny. I tutaj jeszcze w tle pokazywałem i tłumaczyłem, że jak broń na plus zero daje jeden na potwory i na plus jeden daje dalej jeden na potwory, no to da tylko piętnaście na potwory, a jak da dwa na potwory na plus jeden, taka broń co ma na plus zero jeden na potwory, to da losowo od szesnastu do dwudziestu.
I said I'm done for now. Me and you are finished, girl, it's over now. Looking for the pain till I come back down. I don't wanna feel a thing, so I'm numb right now. Save me, I needed you to save me. But every single time you
I tutaj na koniec próba ulepszenia dziesięcioma magicznymi kamieniami, talizman na plus dwadzieścia albo i wyżej, zobaczymy, może ulepszy.
break me down, you wear me out. I can't breathe now, you let me down again. You let me down. Really hurts bad cause I need you now. In a messed up place, my head spins round. The only kind of drug that can calm me down, but you left me alone. Your heart made of stone.
I po dziesięciu magicznych talizman dalej jest plus dziewiętnaście, niestety.
I tutaj na koniec wam jeszcze dodaję coś, co jest na bieżąco teraz w Metinie, czyli podczas przerwy technicznej dwudziestego ósmego czerwca została otwarta rejestracja na serwerze Polska. Max trzy konta z tego co słyszałem można stworzyć, max trzy konta dziennie, ale wraz z otwarciem rejestracji na Polsce została zamknięta rejestracja kont na serwerze Polyphemus.
I tu jeszcze informacja taka, zmiany w regularnych eventach na serwerach starych, czyli od trzeciego września zostaną pozmieniane różne rzeczy, dodają do dropu rady, delikatne sukno, tu są pozmieniane godziny w niektórych rzeczy, ale na plus wychodzi to, że macie ten puzzle rybackie, a także drop blasków z potworów w różnych dniach, to się tam zmienia co jakiś czas, tutaj wszystko podane. Pierwszy weekend do trzeciego września, E, drugi weekend od siedemnastego i potem jest ten pierwszy październik. Różne zmiany są tutaj, na plus bym powiedział, i to już powinno być wprowadzone dawno, dawno temu.
A zatem przechodzimy do losowania.
Pierwszym zwycięzcą zostaje Wideo T, a drugim Bartek Typus. Gratulacje, mam nadzieję, że kupon się przyda.
I na końcu jak zwykle jakieś pozdrowionka.
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!